Witamy serdecznie. Który dzisiaj mamy? 22 dzień grudnia 2022. Idźcie i głoście. Mamy zmianę. No witaj, kochana siostro. Pozdrawiam. Fajnie, że stoicie. Budujecie moją wiarę Chrystusa, bo Jehowy nie ma. No, chcę się pojednać. Chcę się pojednać ze świadkami Jehowy. Świadkowie Jehowy nie rozmawiają. Ciekawe dlaczego. No witaj, bracie, może porozmawiamy o Bogu prawdziwym. Czy jesteś jako wyższy nadzorca, czy jako wyższy brat, starszy brat? To ja cię zapraszam na rozmowę o Bogu prawdziwym, Chrystusie, za Adama. Kto jest twoim zbawicielem? Zastanów się. Jehowa z Ameryki się schował i uczy nienawiści, a Chrystus uczy miłości. Mówi, żeby miłować swoich nieprzyjaciół, modlić się za wrogów. Idź i powiedz w cztery oczy, jak masz coś do kogoś. A świadkowie mnie nie lubią za to, że głoszę Chrystusa, Króla. Jestem sama i Ojciec mój Chrystus jest w niebie i anioły mnie chronią. No i dlaczego tak stoją świadkowie Jehowy? Zadać im pytanie, nie odpowiedzą. Nie zastanawiają się. Zostali zwiedzeni. Myślą, że Bogu Jehowie służą. A Jehowa to jest z Ameryki. Służą temu Bogu Jehowie z Ameryki. Strażnica zwiastująca Królestwo Jehowy. A Królestwo, czym jest Królestwo Boże? Jak będzie Królestwo Boże na ziemi, jak my sami sobie nie zrobimy tego królestwa, jak nie damy sobie wypisać prawo na sercu? Co przyjdzie Jehowa i zrobi pstryk i usunie?
Tych wszystkich złych. To Jehowa jest morderca, będzie usuwał ludzi, niszczył. A Chrystus nikogo nie usuwa. Anioł Bogdan. No witaj, bracie.
Za co? A za co mnie nie lubisz, bracie? Za co mnie nienawidzisz? Ja ci nic nie zrobiłem. Bracie, za co mnie nienawidzisz? 1 Jana 3,15. Za co?
Tak, kto nienawidzi brata, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi.
Chrystus to jest morderca.
Bo Boga czcimy w duchu i w prawdzie. Na każdym miejscu.
Także dwóch świadków, ja i Urszulka, objawienie 11 rozdział. Srebrzanka jest, oni nie chcą tu zajrzeć, bo by poznali prawdę, by musieli z mafii wyjść i głosić Chrystusa jak apostoł Paweł i wtedy by były cierpienia dla nich. Czyli Ewangelia Jana, pierwszy rozdział. Znaczy 1 Jana 3,15. Sprawdzamy w Srebrzance. Czy tak się rzeczy mają. Piotrek. A tutaj zobaczcie, otworzyło się, nie? Ale tu wpisali zamiast starszy, współstarszych. Dlatego jako współstarszy, czy jako starszy świadek cierpień Chrystusa. A tu dali współstarszych, widzisz?
Mhm.
Już oszukali.
No co to znaczy współ, nie?
Także współ, nie? Na pół starszy.
No.
Może ćwierć starszy.
Czyli mniejszy od starszego.
No. A później są młodsi, zobaczcie, tu są młodsi. Czyli ja jestem starszy w cierpieniach dla Chrystusa, bo Chrystus mnie doświadcza, ale też na świadkach Jehowy mnie szlifuje. No i jak oni się nawrócą do Chrystusa, jak Ojciec, Król Ojciec, Bóg Ojciec, Chrystus, Bóg Ojciec dla rodzaju ludzkiego, pociągnie ich, to wtedy zrozumią, że jeden z 24 starszych Bogdan Ciecierski, imię Chrystusa, nie Jehowy, to jest Srebrzanka. Dom Boży. Czyli sąd się zaczął od domu Bożego, ode mnie się zaczął sąd Boży. Od mojej rodziny. System Świadków Jehowy przyczynił się do rozbicia mojej rodziny, bo teściowe były daleko.
Tak, i w Rosji mają właśnie zakaz głoszenia, bo powiedzieli właśnie, że rozbijają rodziny. Tą komórkę właśnie od Boga, która jest.
Mówiłeś 4,20, nie? Tu masz 4,20, 1 Jana 4,20.
Jeśli ktoś mówi, że kocha Boga, a nienawidzi swojego brata, to jest kłamcą, bo kto nie kocha brata, którego widzi, nie może kochać Boga, którego nie widzi.
A On dał nam to przykazanie, że kto kocha Boga, musi też kochać swojego brata.
Ale oczywiście w Chrystusie, nie? Ja mu chciałem rękę podać, bo w Chrystusie, to jest napisane w Chrystusie. I tu jest ta miłość doskonała, 18.
Miłości nie ma strachu, doskonała miłość odrzuca strach, bo on nas krępuje. Ten, kto się nie boi, tak naprawdę nie Ten, kto się boi, tak naprawdę nie wydoskonalił się w miłości.
No i tu można zwyciężyć świat.